Siemaneczko, ziomeczki, ja jestem Shadow, wraz ze mną jest Andrzej, zwany Bari.
Hej, witajcie, ja jestem Bari, a dzisiaj będziemy grali w World of Tanks z moimi przyjaciółmi. Kuba, przedstaw się.
Hej.
Chyba.
To panowie, jakiś plan na rundę?
Plan na rundę. Może pojedziemy na lewą stronę mapy. I tam spróbujemy przyblokować ich.
Dobra, jakoś się postaram.
Dobry pomysł.
Chociaż trójkami na piątki to tak nie za bardzo, ale można spróbować.
No, można.
Zawsze coś. <laughs>
No. Tylko mam nadzieję, że tam dużo piątek nie pojedzie.
Też mam taką nadzieję, bo...
Oby wszystkie piątki do miasta poje- pojechały, bo tak to trójkami to nie zatrzymamy natarcia.
Bo ty, Kuba, jakie masz przebicie?
Przebicie mam pięćdziesiąt jeden.
osiemdziesiąt jeden. Widzisz, wszystko dingo.
Czyli taki, taki, lek, taki, le, taki lekki spot.
Ja zaraz biję.
Ale nikogo nie wyświeciłem. Zaraz dostanę.
A ty byś się najbardziej przydał do tego spota.
Zaraz bułę dostanę i będzie po krzyku.
O, szluga.
Dobra.
Dobra, mamy szluga.
Dobra, na coś się przydałem.
No jestem ciekaw, czy ja przebiję tę piątkę. No ja się boję w ogóle wyjeżdżać.
Nie, ona ma tam ile? Za, za sto ileś przypieprzy i tyle. Czyli to jest połowa twojego H P. No cóż.
Ja jednak wolę się nie wychylać.
A ja tam podjadę gdzieś, zaryzykuję. Najwyżej dostanę strzała, padnę i... <laughs> I koniec odcinka. Nie no, żartuję.
<laughs> O, dobra. No co ty robisz, Wolver?
Na P Z, no nie no, na P Z trójkę pojadę. No ale fajnie, jakbyśmy to wygrali. Może trochę pieniążków wpadnie.
Też mam taką nadzieję.
No.
Jednak nie wychylać się.
Nie.
Uuu, dobrze, od-, odeszłem, kurna, bo od arty bym dostał.
Od Ma- Matilda mnie chyba goni.
Hyhy.
To tam gdzieś...
Skojarzyło mi się z czymś innym.
Co z... Kurde, chciałem staranować tego
A, dobra, dobra.
Pancer, Panzera czwórkę, ale... Ale odpuściłem sobie, <laughs> bo go zabili.
Ups.
No ups. Jak tam po waszej stronie idzie?
Ja skutecznie odpieram ataki Stuga, czyli nic nie robię i tylko się patrzę, jak on tam zamierza coś tam robić. Zobaczymy. O, będzie coś, będzie przebicie.
No.
Kuźwa.
Jest prabicie?
Jest prabicie. Ała, dobra, już nie było prabicia. Wyrwałem bombę, mam dwadzieścia trzy zdrowia.
Nie.
Nie no, super. Grill.
Nie no, jak ja... Słuchaj, ja tym L T P zacząłem strzelać do tego.
No i niestety moja, his moja historia się skończyła.
K W jeden. A moja jeszcze trwa.
Zobaczymy. L T P, gdzie ty jesteś tutaj?
Aha, skąd? Kurka ładna.
A czekaj, to jest premka jakaś taka? Czy co?
Tak, to jest ta premka, co kiedyś można ją było dostać.
Z gazetki. <laughs>
Gdzie tam z gazetki? Z tego, z, za darmo, z fota i tyle. Wchodziłeś i dostawałeś. Darmo. A wiadomo, co za darmo można dostać.
A bułkę.
Nawet i w ryj nie, nie można za, ten, za darmo dostać.
W Polsce to nawet w mordę za darmo nie dostaniesz.
Musisz zasłużyć.
<laughs>
Pewnie zaraz od tego, od grilla dost-, a nie, to jest H M C.
No to...
Kurde.
Rush B.
Blin.
Bli.
Ah, dobra.
O, dawaj go. Tylko uważaj, bo on się na ciebie wcelował, czy nie? Ach, ta zawrotna prędkość. L T P Quby atakuje, jednak wszystko odbija i tyle.
I dostałem strzał. No niestety. Poobserwujmy K W jeden. Zobaczymy, jak będzie szło koledze w K W jeden.
Jemu tam dobrze idzie. Cztery fragi.
Dobrze idzie, a w K W jeden S? Wszyscy poobijani. Od kogo oni tak dostają?
Od T dwadzieścia osiem.
Ty. Dobre działo, to chyba topowe działo musi mieć.
Mm, w ogóle Zilwej.
I Golda. <laughs> Ty jak te T dwadzieścia osiem siepie.
Oho.
Ty, no, chyba dobry, chyba dosyć dobry gracz.
Jak takim dziadostwem, baboctwem umie grać.
Czyli co? Czyli co? Do garażu?
Ale jak nie mamy innych czołgów, no Krzysiek ma tylko trójkę.
Gówniane.
Możemy dwójkami zagrać, jak chcecie.
O, można.
Nie no, można dwu-, można dwójkami.
Dla mnie...
Ile masz dwójek?
Bo ja, ja mam dwie.
Dobra.
No to chodźcie do garagę i... A, gdzie ja mam tą dwójkę? Francuską dwójkę mam. Tak, Kuba w Borboba idę.
Gwałcisz swój pogląd, chłopcze.
Wiem, ale już go dawno pogwałciłem A M X-em.
Twoja,
Mm, dwójka, to rosyjskie będzie.
Bardziej, pogwa- bardziej pogwałciła to moja dziewczyna, która mi kupiła ten czołg.
O, masz tetrarcha. A, chyba na pięć bitew tylko.
Mm, chyba tak.
Shit.
A ja tak się właśnie zastanawiam, skąd on ma tego tetrarcha, taki kurczę.
Mhm, jest.
Mindfuck, a tutaj się okazuje, że to na pięć bitew jest tylko.
No. Sety. Ale na, naprzeciwko sobie mamy mię miękkie czołgi.
Oprócz F C M trzydzieści sześć pak czterdzieści, który mnie znacznie wkurza.
No ale z, z przebiciem dwadzieścia siedem, no nie wiem, co tam można przebić. No Artę, Mardera. No część czołgów pewnie tam poprzebijam, ale...
No to też jest premka.
A jak Mati u ciebie z przebiciem?
czterdzieści, tyle samo co ty.
Z prabiciem?
No u mnie prabicie wygląda następująco: czterdzieści sześć uszkodzeń dwadzieścia siedem.
No.
Tylko że mam strasznie wolny czołg. Jakbyś mnie Kuba mógł pchnąć trochę.
A, dobra. Poczekaj, ja tam spróbuję na górkę podjechać, zobaczyć.
Bo pijany już szybciej idzie, no, niż ten czołg jedzie. Halo, Kuba! Help!
Hilfę? Nie, nie Hilfę.
Hilfe!
A idź pan. Cholera.
Czekaj, tu jeden P Z C coś kombinuje. Zaraz mu to pokrzyżuję. O, nie czuję, jak rymuje.
Kurde! Ale dałem się ten na samym początku bitwy podejść. Słabe to było. No niestety. No ale coś jest fajnego w tych pierwszotierowych czołgach.
Drugo, przepraszam cię, drugo.
Wracają. Wracają wspomnienia.
Ach, ale nie zrobimy. O, dobra.
A poza tym, może niech ludzie napiszą w komentarzach, które, które, których map im najbardziej brakuje z dawnego WOTA, ci co już tak długo grają.
No. Niech tam napiszą, co oni tam lubili.
To piszcie.
Jeszcze pamiętam nazwę, ale tam był ten Dragon coś tam.
O, shit.
Yy, ukryta mm, wioska, czy coś takiego.
Dobra, nieważne.
To się, to się chyba nazywało Ukryta Wioska.
No, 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 no.
Yy, też fajną mapą był klasztor chyba ten, z dwóch stron się zjeżdża.
<laughs> Klasztor pasztor.
<laughs>
<laughs> Krzysiek zrozumie.
No. No. Paszczoj. Taki ziomuś od nas z klasy.
Czekaj, nic nie mów, bo jeszcze będzie oglądał.
<laughs> On mnie ogląda.
On to na pewno będzie oglądał. Ale nie zdradzamy imienia.
Nie. Wcale się nie zaczyna na K i nie kończy na K.
Ała, Marder.
No ja... Ah.
Do garagę.
Dagaragę.
Na szczęście można już trójkami zagrać. Jakoś słabo nam idzie na tych pierwszych poziomach.
<laughs> Ja bym chciał siódemką jakąś, czy ósemką.
My... To ósemką, no ale...
Krzyś!
Shadow nie ma.
No niestety, Shadow Krzysiek nie ma.
No.
Przykro nam.
Shadow Krzysiek. To co, trójki, dwójki?
Musisz, nie wiem, mój trój.
Cień, cień Krzycha!
Dzień Krzycha, tak.
No i kolejna bitwa. Może, ta, może za trzecim razem się uda. Może trzecia będzie wygrana.
Jak to mówią, do trzech razy sztuka.
No. No i zobaczymy. Ale długie, jakoś długie losowanie jest na tych pierwszych.
Mhm. O, ale pięknie rzuciło.
No.
No mnie to najszczególniej.
No ale nas też nie tak źle. Wystarczy, że dobrze pojedziemy, to, to może coś ugramy.
A ja muszę ugrać, kurczę, bo ja muszę zrobić sobie japoński czołg dziesiątego tieru, tego S T jeden, dobrze mówię?
S T B jeden.
S T B jeden, no. S T jeden to jest premka.
Co ty pieprzysz? S T jeden to nie jest y, premka.
S T jeden jest premką.
S T B jeden to jest y, premka. E, S, a S T jeden to jest ruski, dziewiąty tier.
A, no to. Coś mi się powaliło.
Na górkę jedziemy? Jedziemy?
Na górkie, na górkie.
Lewo, prawo?
Za Kubą, za...
Prawo. Pa, czuwa.
No. Z, za mną.
<laughs>
Będę waszym duchowym przywódcą.
Za mną. Tak, mentorem.
Jak ja szybszy od niego jest. Pa, ja jadę cały czas prosto.
Krzysiek, ty się tam nie szpanuj tym nowym silnikiem.
<laughs> Weź tam.
Ci jeszcze się zapo-, zapowietrzy i, i ci się zatnie.
Paliwo nie podejdzie i co będzie?
Gówno będzie.
I kaput. I kaput. Weź tam ciszej jedź.
O, jak ja nie lubię tych magazynków.
Będzie... Y, jak to było? Silnik po niemiecku?
Motor.
Motor kaput będzie.
No, motor kaput.
dwadzieścia kilometrów na godzinę, dobra.
Panie, siedemnaście, jeszcze się rozkręca. A nie.
siedemdziesiąt dwa.
siedem kilometrów na godzinę.
dziewiętnaście na godzinę, panie.
No weź tam nie popchnij, ta no.
dwadzieścia jeden.
Nie chce mi się wracać, sam sobie poradź.
Solidarność jakakolwiek.
Nie ma solidarności.
Precz z komuną.
Dawaj, piąty bieg i jedziesz.
Co, co wiesz?
Co, co ja gadam? Dobra.
No właśnie to... I, i zaraz widzowie będą pisać, co ty pieprzysz.
Właśnie, gościu, weź się zastanów tam na dole. <laughs>
Dumny się jesteś, wyjdź! Mati, wyjdź za drzwi i przemyśl swoje grzechy.
Dobrze, już idę, tato. Ale mam nadzieję, że nie zostanę paskiem.
Możesz dostać coś zapobiegawcze, ale już nie będę się wyrażał, bo, mo bo mogą ludzie źle o nas pomyśleć.
Weź się, tato.
No właśnie.
No zanim ja dojadę, to już runda minie.
Kurde, strzelają Niemcy, tak, chyba Niemcy.
Bij Niemca po kasku.
O Boże, Boże, Boże.
Ach, ten żarcik ci się udał!
Gdzie?
Żartowałem.
O, wykręcę, wykręcę.
<laughs> Wykręcę, wykręcę twoje nic.
Dobra, spróbujemy zrobić
Tokio Drift.
Tokio Drift z górki
Na pazurki.
Tylko żebyś nie dachował.
na nartach w Sosnowcu.
<laughs> So, o, w Sosnowcu to ten arty ci dawno nie, nie posłużył. Długo.
Może. Przepraszam wszystkich ludzi z Sosnowca, jeżeli ich to uraziło.
Taka niestety jest prawda.
Okupacja naszej bazy.
A, a, aura sosnowiecka.
Tak.
Było sześćdziesiąt kilosów na godzinę.
czterdzieści jeden i to z wielkim oporem.
Z górki. siedemdziesiąt sześć.
Tokio Drift jednak się nie uda.
siedem.
Dobra, jeden frag zdobyty. Kurde, ja mm, nie, nie odzywam się, bo jakiś taki skupiony jestem.
Jaki?
Skupiony.
Skupić to sobie możesz gdzie indziej.
Skupić się muszę, kiedy strzelam do kogoś.
O, goddammit.
O wy chamy!
Przebrzydłe.
Gościu mnie naparza z tyłu. Plecy mi zrobił. Cześć tam.
Alleluja.
Ale urwał.
Super, ja nie mam w ogóle prebicia. Ała. L T P mnie gwałci.
Ja wiecie.
Weź twojemu koledze z tamtego teamu powiedz, żeby mnie tak nie gwałcił.
No kurde, magazynek. P Z jeden C fajna zabaweczka, ale wkurza magazynkiem.
Chujowo.
Suku kacu.
Zdekapowałem.
Nie ustawiaj się bokiem, nie ustawiaj się bokiem.
I jednak bokiem.
No, w boczek dostał.
Łe.
Dobra, ostatni ja.
Mhm.
Plus maga kontra magazynek.
Nawet nie wiem. Ko.
Czy tutaj na lewo.
O, dwójka, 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 dobra, idę już.
Skąd się, bo ci może przypieprzyć, bo ona chyba ma takiego trolka niby.
Ty, ona jest pancerna. Czekaj, tu P Z jedzie. O matko, jaki on szybki.
On cię zabije z tego, z działka.
A, jak ja nienawidzę magazynków.
Patrz, jaki on ma ten... Po, yy, nie poziom, tylko...
Myślałem, że to już gramy.
Ile on ma.
Ty P Z ten, sześciu zatłukł.
No, na dzisiaj kończymy?
Tak, już możemy skończyć.
Mhm.
Dobra. No to...
To ja wszystkich serdecznie żegnam. Pa, pa!